Pierwsza rzecz, która się pojawiła, to była miłość. Miłość do ludzi, znaczy miłość do Pana Jezusa, bo ja, kiedy tego doświadczyłem, to ja zacząłem Mu dziękować za to, że mnie uwolnił, za to, że dał mi nowe życie, za to, że przebaczył mi grzechy, bo ja zrozumiałem, czułem, jakby mi taki ciężar spadł i ten ciężar, który spadł, spowodował, że poczułem się taki lekki, taki nowonarodzony, tak jak Pismo Święte mówi, jak Pan Jezus właśnie powiedział do Nikodema, że musisz narodzić się z góry, z Boga. Ja dokładnie takiego nowego narodzenia doświadczyłem, tego narodzenia z góry. I poczułem, że ja kocham ludzi do tego stopnia, ta cała nienawiść, którą wcześniej miałem do niektórych osób, ja z rodzicami bardzo często się kłóciłem, ja im czasem złorzeczyłem nawet, wyzywałem ich, obwiniałem ich za moje życie, że byłem nieszczęśliwy. A od tego momentu, kiedy Jezus wszedł do mego serca, do mego życia, ja zacząłem ich tak kochać, że podszedłem do nich w ogóle, poczułem